Hej, cześć, siemanko, tutaj 44454 i zapraszam na kolejny odcinek.
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals.
A więc dzisiaj mało znany serwer Skyblock, bez zbędnego pieprzenia, komendy Skyblocka, kreatę wyspy, strefa VIP, czyli enchant na 30 level, narzędzia, kowadła i sklepik VIP. Dalej natomiast jest sklep publiczny, info, zasady, administracja oraz drop. Następnie dalej jest statek, na którym znajduje się enchant publiczny oraz jakieś gówno. To tyle na dzisiaj. Wbijać. Hej.